Witam. W ten upalny dzień może krótki filmik na temat awokado, tego dużego egzemplarza, który tak mniej więcej jak co roku, odkąd trzymam go na dworze, tak gdzieś mniej więcej około czerwca, czerwca, no koniec maja, czy początek czerwca, to teraz trochę później w tym roku, bo trochę to wszystko było spóźnione, zaczął zrzucać, zrzucać liście. I nie jest to efekt choroby czy tam czegoś. Jest to naturalny proces, który zachodzi u drzew zimozielonych, bo te, drze- bo te liście, żadne liście nie są wieczne. I jak poprzednie, jak liście tegoroczne już nabiorą już takich w miarę kształtów, już są takie już wystarczające, żeby prowadzić nową, nową, nową fotosyntezę w tym roku, to drzewo pozbywa się starych już niepotrzebnych, już wyeksploatowanych. Tutaj widać pod słońce takie żółte, z żółtymi przebarwieniami. Jest to naturalny efekt u awokado. Ta część jest to efekt nienaturalny. To są liście, które ten kolor jest wynikiem znowu tego zimowania, które tutaj u mnie oczywiście w moich warunkach jest na tyle niedobre, że liście zaczęły zasykać, ale jeśli liście już przybierają taki kolor żółty, jak tutaj, jak tutaj przy tych egzemplarzach, to jest to efekt już opadania, naturalny efekt opadania liści. Gdyby to awokado było cały czas w dobrych warunkach trzymane i zimę i, i tak teraz, to całe liście byłyby żółte po prostu. W zeszłym roku tak mi się udało, że jakoś w miarę przezimował i efekt był właśnie taki dużo bardziej kolorowy niż w tym roku, ale tak to jest. Tak to, jeśli właśnie liście opadają awokado o tej porze roku zeszłoroczne, to jest to naturalny efekt. I awokado się tak prezentuje. Już naprawdę spory egzemplarz. Jak na razie pozdrawiam.